Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dziś mamy sobotę, 28. Lot został przełożony na sobotę ze względu, że będą złe warunki w niedzielę. No, myślę, że no faktycznie taka jest sytuacja, także no zobaczymy. Lecimy miejscowość Myszków. Gołąbki wystartowały o godzinie 8:30 ze względu na duże mgły po trasie. Ja zakoszyłem swojej gołębi 57. Także no zobaczymy, no. Jak się pokażą pierwsze, będziemy coś nagrywać. No z tamtego lotu, z pierwszego, no w miarę rozsądnie. Dwa mi zginęły. 25 w sekcji w konkursie, 20 w oddziale. No szkoda, że nie wchodziły, bo były w szpicy, no ale się nie udało, także no ale no trudno, trzeba się pogodzić z losem, może dziś będzie lepiej, także jak się pokażą pierwsze, będzie. Super. Mamy pierwsze trzy, ładnie. Idźcie, no idźcie, idźcie czwarty. Jest czwarty, piąty. Chodź, chodź, chodź. Jest 5 sztuk, super, elegancko, fajnie. Super. Siądźcie, że kurwa dziadygi, siądźcie, że. Jeden jest.
Pięknie. To pięknie zrobiło.
Super, to fajnie, to spadło elegancko.
Wszystkie weszły. Teraz ładnie weszły.
Tak jednego przepuściło.
Przepuściła?
Bo 13 było, a 12 zegar, ten był 13. Szkoda, że tego jednego przepuściło, no ale co zrobić? Nawet nie wiem, który to jest, nie? No chodź.
O, następny przyleciał. O, ląduje.
I następny. Tędy się tu kładzie wysoka. Tam myśli, że jastrząb bez to uciekł.
Chodź. Chodź. Są wszystkie odbite pięknie. Są jeszcze tutaj jeden.
Drugi. Dwa to
No i przeszedł. Chodźcie. Jeszcze jeden idzie. O kurwa. 2, 4, 5.
Właśnie, no to
Bije. Wszystko ok. I do gladiatora, nie? Kurwy to są. Dlatego kocham go. No chodź, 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 chodź.
No to jak siadł jeden, to cztery musiał być obce, czy pięć.
Tak, tak, obce, obce, tak.
No, także lot dobiega końca, mamy 42 gołębie, 15 brakuje. No lecie gołąbki pierwsze godzinę i 50 minut, także no lot fajny, także no myślę, że resztę doleci i także będzie wszystko ok, także życzę wszystkim miłej soboty, dobry lot i do zobaczenia.